Cześć, witajcie na kanale Serce Kobiety, z tej strony Monika. W dzisiejszym odcinku będzie nawiązanie do poprzedniego, a mianowicie do, na samym końcu mówiłam o tym, że, że będzie o tym, jak w bezpieczny sposób rozwiązywać konflikty. I dzisiaj będzie właśnie o tym, w, o pewnych umiejętnościach, czego potrzebujemy, jakich umiejętności potrzebujemy do tego, żeby właśnie no, zmierzyć się z konfliktem w relacji. I to nie tylko na takiej płaszczyźnie partnerskiej, nie tylko na płaszczyźnie małżeńskiej, ale również to są takie no, no przeróżne konflikty mamy w ciągu naszego życia, w ciągu dnia. Różnie się to układa z dziećmi, czy nie wiem, z pracownikami w pracy. I jakby te zasady, o których zaraz będzie mowa, odnoszą się do, do wszystkich relacji tak naprawdę. W bezpieczny sposób przywiązujemy się do drugiego człowieka, no to to będzie się po prostu powtarzało, odtwarzało na, na gdzieś w różnych relacjach. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli chodzi o nabywanie nowych umiejętności przy budowaniu albo odbudowywaniu bezpiecznego stylu przywiązania, to my potrzebujemy czasu. Te nasze schematy myślenia, nasze schematy emocjonalne, nasze schematy działania, one się naprawdę budowały i później utrwalały w, w, w czasie i to dość długim, to, to, to trwało latami. Tak, budowanie nowych sposobów działania, nowych spo- <laughs> sposobów myślenia i nowych sposobów reagowania też zajmie trochę czasu. To nie jest tak, że jak ja sobie dzisiaj powiem, że to od dzisiaj będzie tak, to już tak będzie. To niestety, ale tak nie działa, to można sobie oczywiście powiedzieć, to jest naprawdę pierwszy krok, żeby nie, ten, ten pierwszy taki, to ja tak chcę i ja tak będę teraz robić. No i tak jak życie pokaże, oczywiście to będzie tak, to, to tak się będzie, no, tak, tak trochę zboczę z tej drogi, trochę zawrócę, trochę znowu, no i aż będę coraz częściej, coraz częściej reagował, reagowała z tego właśnie, z tego nowego. Więc co to jest to nowe? Parę cech, w jaki sposób można podejść do konfliktu. Pierwsza rzecz to jest ym, taka otwartość i zaangażowanie. Otwartość na to, takie otworzenie przestrzeni na to, żeby tam znalazło się to, co ja myślę, jak ja widzę, jak ja czuję, jakie mam potrzeby w związku z daną sytuacją.
Ale równocześnie ta druga osoba ma takie same prawa, <laughs> prawda? Więc ta przestrzeń jest na tyle pojemna, że tam też się może znaleźć to, co ta druga osoba myśli o tym danym, no, o, o tym konflikcie, tak, o tej danej sytuacji. Co ona myśli, jak go przeżywa, co czuje, jakie ma potrzeby, co jest niezaspokojone. Że tam jest taka otwartość na jedną i na drugą stronę. Bez takiej otwartości, no po prostu no, no jesteśmy zamknięci tylko na siebie. To jak ja myślę, że coś jest nie po mojej myśli, że coś się nie dzieje tak, jak ja chcę, a to, co ja chcę, jest najlepsze na świecie i pod słońcem i w ogóle. Nie? I koniec. I wtedy jest już po prostu pozamiatane, no bo, no, no bo niestety nie ma tam miejsca na to, żeby ktoś się jeszcze tam pojawił. Nie? Więc dlatego pierwszy krok, otwartość i za tym idzie właśnie zaangażowanie. Ja chcę, ja się angażuję w to, że chcę przyjrzeć się temu, tak? Że się chcę, chcę to poznać, chcę poznać moje rzeczy, co mnie się tam odpala, ale też angażuję się w to, że chcę poznać tą, tą, tą drugą stronę. To wyjście w kierunku tej drugiej osoby. Też w moim, tak, że szanuję swoje, szanuję swój światopogląd, ale też szanuję, równocześnie szanuję tak samo światopogląd tej drugiej osoby. I to jest ważne dla mnie, też co myśli ta druga strona. No więc już po tym widać, po tym pierwszym kroczku, że to są umiejętności, które nabywa się po prostu w czasie. Że to nie jest tak, że ja sobie powiem, o to od dzisiaj będę otwarta i zaangażowana w konfliktach. No a później przychodzi rzeczywistość i łubudu, nie? I po prostu i, i, i życie. Nie? Pomalutku, powolutku rozwijamy takie umiejętności w bezpiecznym stylu przywiązania. Ym, także to. Później druga rzecz, skupiamy się na, bardziej na problemie niż na osobie. To jest też takie bardzo fajne, kiedy my potrafimy oddzielić osobę od problemu. I wtedy nie jest tak, że bo ty zawsze wiecznie o sobie myślisz i ty, nie, tam różne rzeczy idą po kolei, yy, takie śmaki owaki, tylko w tej danej sytuacji wydarzyło się to, to, to i to. Nazywamy tą sytuację. Jak ona, jak, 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 jak widzisz w ogóle tą sytuację, bo ty możesz sobie widzieć daną sytuację, a ta druga osoba może widzieć ją inaczej. Nie? Więc takie nazywanie, co się wydarzyło, To, to, to już jest też takie słynne, nie? Przy y, dzieciakach, nie? Że widzę porozrzucane skarpetki na podłodze, a nie, że wchodzisz do pokoju i mówisz, że jaki ty jesteś, nie, bałaganiarz, bo po prostu wszystko jest, nie? Cały pokój wywrócony do góry nogami. Widzę to, zauważam to. To jest tak, to jest tak, to jest tak. To, co widzisz, to jest właśnie takie fajne, nie? Widzenie tego, nazywanie tego, co się, co się widzi po prostu. I wtedy nie ty jesteś problemem, tylko zauważam pewien problem, okej, między nami coś się wydarza. To jest druga rzecz. I trzecia bardzo ważna rzecz, którą bardzo często pomijamy właśnie, jeżeli chodzi o pozabezpieczny styl przywiązania, a mianowicie nazywanie uczuć i potrzeb związanych właśnie z tą sytuacją. Bardzo często w konfliktach w ogóle nie dotykamy tej sfery. Jak się czujesz? Powiedz to, jak się czujesz i tu uwaga, musisz mieć do tego dostęp, musisz być w sobie skontaktowany, skontaktowana właśnie w tej konkretnej sytuacji, skontaktowany ze swoimi uczuciami. Wtedy nie masz potrzeby mówienia, że ty, ty taka, ty śmaka, bo ty to tam, nie wiem, nigdy nie odbierasz, kiedy ja do ciebie dzwonię. Tylko możemy wtedy skontaktować się, co ty czujesz, kiedy dzwonisz do swojej tam, nie, partnerki, partnera i nie wiem, drugi, trzeci raz dzwonisz, bo potrzebujesz coś tam na przykład, nie? I znowu nie odbiera. I teraz właśnie popatrzcie, nie? Tutaj jest jakby ta zmiana perspektywy. Chodzi o to, że ja się czuję tak i tak i tak, kiedy nie odbiera ta druga osoba. I wtedy konflikt przechodzi na trochę inny poziom, kiedy zakomunikujesz, kiedy powiesz, słuchaj, no nie wiem, czuję się niespokojna, boję się, że się coś stało. No to tam bardziej lękowe osoby tak pójdą, nie? W tym, w tym kierunku. Albo złoszczę się, albo nie mam ochoty już z tobą gadać, jak mnie trzeci raz odrzucasz. A ta druga osoba na przykład może powiedzieć, wiesz, ale ja miałem spotkanie w pracy i nie mogłem cię odebrać. Nie? Ym, I wtedy wchodzimy w ten w świat uczuć, na, na, to, to jest trochę ten głębszy poziom i otwiera się nam w ogóle inna przestrzeń. Bo jeżeli nazywamy uczucia, to możemy również nazwać, wejść tam trochę głębiej w to, jakie potrzeby na przykład nie zostały spełnione, nie zostały zaspokojone w tej danej sytuacji. I tu się właśnie, nie? I, i tu mamy pole do dyskusji, do rozmowy, bo ja potrzebuję tego, tego, tego. Ja bym chciała tak, chciałabym w ten sposób. A kiedy to nie jest zaspokojone, to się denerwuję. I popatrzcie, i tutaj się nam cała ta sytuacja konfliktowa może się nam ładnie otworzyć, ładnie pokazać i wtedy, jeżeli jest ta otwartość, punkt pierwszy, otwartość, przestrzeń, zaangażowanie, wtedy możemy rozczytać tą sytuację konfliktową i naprawdę zejść sobie głębiej w naszym na przykład, nie, w, w relacji, czego jedna i druga strona potrzebuje. Bo to tak naprawdę bardziej o to chodzi, żeby się otworzyć na siebie i na drugą stronę i poznać siebie tam od takiej trochę głębszej, z takiej trochę głębszej perspektywy. Czwarty punkt, no to sprawa komunikacji i o tym będzie kolejny film, bo ten byłby już za długi, jakbym jeszcze zaczęła gadać o komunikacji. Ale to wszystko, co dzisiaj było powiedziane w dzisiejszym filmie, opiera się naprawdę na takim fundamencie komunikacji. Dobre skomunikowanie się, dobry sposób wypowiadania tego, co ty masz w sobie, naprawdę robi dużą robotę. To naprawdę robi fajną robotę. Nie, że ty taki śmaki owaki, tylko ja coś tam, nie? Ja to tak przeżywam, ja tego potrzebuję. Okej, i dzisiaj to wszystko w filmie tym dzisiejszym, więc na następny raz będzie trochę więcej o, o sposobach komunikacji, o tym, jak mówić, kiedy jesteśmy w takiej sytuacji konfliktowej i gdzieś tam wrze i masz ochotę po prostu wybuchnąć i obrzucić tą drugą stronę e, czymś nieładnym. E, Dobra, dziękujemy za nowe subskrypcje. Jest nas coraz więcej, bardzo się cieszę. W ogóle się wszyscy cieszymy w fundacji, że to tak fajnie idzie, że się to rozwija. No i prosimy o więcej lajków, więcej subskrypcji i rozwijamy się dalej, więc no, będziemy się tutaj też widzieć jeszcze częściej. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!